Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ewangelista Łukasz podjął się trudu zebrania świadectw i ułożenia opowiadania o życiu Pana Jezusa nie z pobudek naukowych, ale z przyczyn ewangelizacyjnych. Jak sam zaświadcza w pierwszym rozdziale swego pierwszego dzieła, którym była Ewangelia, spisał ją, by umocnić w wierze konkretnego człowieka, ale też konkretną chrześcijańską wspólnotę, młody Kościół. Jak wiemy, święty Łukasz był również autorem drugiego dzieła, księgi opisującej życie pierwotnego Kościoła, to jest dziejów apostolskich. Pan Jezus przez krótki tylko czas objawiał się światu. Jego publiczna działalność to zaledwie trzy lata i to nie gdzieś na świeczniku, w centrum ówczesnego świata, ale na zapadłej galilejskiej prowincji, czasami w okolicach Jerozolimy. A jednak Bóg tak zaplanował misję swojego Syna, ażeby ludzie mieli szansę Go rozpoznać.
Otóż naród wybrany niósł przez wieki cenny depozyt łaski, świadomość swojego wybraństwa, zapisy prawa, które były dla niego wychowawcą i miały budować jego więź z Bogiem oraz zapowiadające Mesjasza obietnice proroków. Pan Jezus nie przyszedł więc z zaskoczenia do nieprzygotowanych. On objawił się pomiędzy ludem, którego tożsamością było wypatrywanie Go. Czego więc zabrakło, że tylko nielicznych olśniła zgodność czynów Jezusa z tym, co było zapowiadane? Znając Pisma i pielęgnując pamięć o przymierzu z Bogiem, uwierzyli w potęgę własnego rozumu i trafność wyobrażeń. Przypisali sami sobie zasługę wybrania. Zabrakło otwartości serc, a w zamian rozpanoszyła się pycha. I to właśnie pycha przyćmiła ich duchowy wzrok tak bardzo, że nie dostrzegli wypełniającej się w Jezusie obietnicy. Proroctwo Izajasza, które Pan Jezus przywołał, przemawia i do nas swoją pokrzepiającą treścią. Bo przecież czytamy Ewangelię, żywe Słowo Boga, aktualne wobec każdego, komu jest głoszone. Jednocześnie posłyszeliśmy: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A słowa Pisma głoszą, że ubogim niesiona jest dobra nowina, zniewoleni i uciśnieni otrzymują wolność, niewidzący przed sobą przyszłość dostają nadzieję, a wszyscy, którzy tylko tego zapragną, otrzymują łaski stosowne do własnej sytuacji. Czy negowanie tego wszystkiego nie jest przypadkiem powielaniem postawy obecnych w synagodze nazarejskiej? Czasem nasz ludzki rozum i nasze wyobrażenie o tym, na czym polega powodzenie, spychają nas w postawę zwątpienia. A Jezus obwołuje rok łaski od Pana. Czy więc Słowo Boga nie powinno mieć roli rozstrzygającej? Czy nie na tym polega wiara?